Mam nadzieję, że już działa. <laughs> Głos Wadera jeszcze mnie nie opuszcza. Siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam was na moim kanale. Jedziemy dzisiaj z koksem. Pierwszy w tym miesiącu i nie ostatni zestaw w serii Marzenie Każdego Gracza. Tym razem zestaw nazwany jest e, z inspiracji ostatniej, która wam się bardzo spodobała. E, mieliśmy ostatnio w wersji M K G Pro Śnieżynkę, czyli całego białego. Teraz chcieliście coś bardziej do grania niż do, dla profesjonalisty, więc zrobiłem wam wersję Arctic Winter Soldier. <laughs> Wypasiona naprawdę wyszła, bardzo mi się podoba. E, oczywiście z moich ulubionych komponentów, nie tylko moich. Aha, jedno, jedno sprostowanie. Mówicie, a bo ty tylko Asus, bo ty tylko Corsair i tak dalej. E, obie firmy mają swój standard, który mi bardzo odpowiada. Asus ma najlepsze płyty. Ktoś chce pokomentować, podyskutować? Zapraszam. Corsair ma bardzo dobry standard, jeśli chodzi o montaże, o gumki w środku do montażu, do przekładania kabli i tak dalej. Zobaczcie, ile innych producentów ma takie rozwiązania, gdzie ma... Niektórzy już mają, poszli do przodu, zaginają krawędzie, żeby nie ciąć palców sobie i tak dalej. Ale to też nie jest moje widzimisię. Po prostu często trafiają do mnie klienci, którzy mają podobne kryteria jak ja. Chcą combo, ja lubię combo, wiecie o tym. E, chcą Corsaira, przecież nie będę się z nimi kłócił. Chcą Asusa, przecież nie będę im dawał E C S-a. <laughs> Czy cokolwiek innego. Proszę bardzo, składam na tym, co chcą. Jeśli chcą coś innego, pytają i tak dalej. Jeśli ktoś przychodzi na... Bo ja mówię, na przykład ja za bardzo nie przepadam za bardzo za gigabajtem. Wiecie o tym. E, e, miałem parę fuck-upów i jakby nie będę o nich opowiadał. Niektórzy o tym wiedzą. E, jeśli ktoś przychodzi z gigabajta i chce, chce gigabajta, proszę bardzo. Ja nie będę mu na siłę wciskał, masz Asusa, bo jest lepszy. Nie, chcesz gigabajta, bierz gigabajta, nie ma sprawy. Jakby z mojej strony e, nie ma problemu. A to, co ja prezentuję na kanale, to jest mój kanał, wybaczcie, i będę prezentował to, na co mam ochotę. A mam ochotę na to, co prezentuję. Także tyle, <laughs> jak woli wyjaśnienia i lecimy. Winter Soldier składa się w tym miesiącu. Pierwsza, pierwszy M K G z wielu. Wielu, może nie wielu, z kilku, <laughs> które będą. Oczywiście procek cztery sześć dziewięć zero K Intela i piątka. Najlepszy stosunek <laughs> wydajności do ceny. Można go podbić do cztery pięć, cztery sześć, a nawet i więcej, zależy jaki egzemplarz trafisz, pamiętaj o tym. I taki procek. Chłodzenie jakie? Ostatnio moje ulubione. H sto dziesięć Corsaira. E, dlaczego to wybieram? Bo na przykład Kraken praktycznie jest identyczny, a kosztuje drożej. Ale to szczegół. Oczywiście w Krakenie można wykorzystać te kulery, bo są trochę lepsze niż te, ale nie są tak dobre jak te, które możesz sobie dobrać dodatkowo. E, jakie kulery? <laughs> Air Series A F sto czterdzieści L E D White. No bo Arctic Winter Soldier, czyli White. Jaka płyta główna? No nie wiem, czy się z...
<laughs> spodziewacie, jaka jest, tylko może nie, jest kilka do wyboru. Ostatnio pokazałem na X-ie. Na Z dziewięćdziesiąt siedem jest kilka, ale ja wybrałem tą najładniejszą. Sabertooth Z dziewięćdziesiąt siedem Mark S, pięć lat gwarancji. Technologia T U F, wojskowe, certyfikaty, cudawianki. Dodatkowy fajny system chłodzenia. Od spodu backplate metalowy. Obejrzyjcie sobie ją w całej okazałości. Zatyczki fajne tutaj z każdej strony. Jeszcze tutaj też zatyczki nawet na audio, jak nie używacie, na przykład macie inną kartę. Wszędzie są zatyczki, jak fajnie wyjechał. Także naprawdę płytka jest, o tutaj są widać zatyczki na górze. Fajnie to wygląda, płytka jest naprawdę kozacka. A tutaj dodatkowe otworki do zamknięcia, otwarcia tego chłodzenia. Fajne kanały do chłodzenia. Fajny Thermal Radar dwa do zarządzania coolerami w e, płycie. No i parę fajnych innych rzeczy. Poczytajcie, pooglądajcie. Jest masę feature'ów. O, tutaj zatyczki fajnie widać. Jest tego naprawdę dużo. Płytka jest kozacka, naprawdę. Tu w galerii jeszcze można sobie, nie wiem jak szybko, o, otworzyła nam się w miarę szybko. Można sobie, po, o, tutaj jest ta płytka od spodu, także naprawdę płyta się fajnie prezentuje. Można było powiedzieć, że można by ją załadować do szklanej obudowy, żeby oglądać ją z każdej strony. <laughs> A jaki, jaki pamięci, przepraszam, tu powinny być pamięci. Xtreme'a wziąłem Team Group Xtreme Series White, D D R trzy, dwa czterysta C L, dziesięć, oczywiście szesnaście giga kit. Ja z tego co pamiętam, to chyba jest ten symbol. Zresztą podam wam potem linka. M X setka dwieście pięćdziesiąt sześć giga oczywiście na system. Jaka karta graficzna? <laughs> To znowu będzie łe, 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 łe. Wiadomo jaka. Overclockers U K GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt Nvidia dziewięćset siedemdziesiąt Cooler Edition C W R <coughs> albo <coughs> Quiet, tam coś nazwana. Także ta z poprawionymi cewkami, żeby nie było colwine'a, czyli piszczenia cewek. Jaki zasilacz? Tu was zaskoczę. Wyłamałem się z kombosa. Superflower w serii Leadex Platinum. sześćset pięćdziesiąt oczywiście osiemdziesiąt plus Gold sprawność. Modularny w pełni, bielusieńki, pasuje idealnie. A jaka obudowa? Uuu, pokrzyczcie, pokrzyczcie. Oczywiście Vengeance. Nie widzę innej w tym zestawie. Wojskowej Arctic White Vengeance Corsair C siedemdziesiąt Gaming Case. Bardzo fajna. Składałem na niej Battlefielda w zeszłym roku, tylko na wersji czarnej. Gumeczki, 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 wszędzie ładnie, pięknie. Można sobie zdemontować klateczki. Jak ktoś nie potrzebuje, dołożyć kulery. Oczywiście tu właśnie będzie dołożonych trochę kulerów, bo będziemy dokładać dwa kulery na przód z ledy białe tutaj i jeden, czyli trzy po prostu sto dwadzieścia bierzemy, żeby móc Tu zamontować jedną i tutaj dwie. No i oczywiście na chłodnicy na górze sto czterdzieści, tutaj będą dwa, te, które były tu. I tak prezentuje się zestaw. Jak Wam się podoba? Mi się bardzo podoba. Ta obudowa jest naprawdę kozacka. Jest duża. Ok, płyta też jest duża, bo to jest pełny A T X. Także tak wygląda zestaw. Cena. Jak wygląda cena? U mnie cena jest z całą, jak tak to nazywam, magią szakala. I od razu tu jedno sprostowanie, bo ostatnio jakiś jeden, nie powiem kto, bo po co walić epitetami prosto między oczy, e, nie doczytał, nie dowiedział się. Jest, a w moim, jakby ktoś nie doczytał w informacjach, pojawił się jeszcze jeden punkt. Magia szakala usługa. Ile kosztuje moja magia? Czyli moja magia to zakup części, projekt, czyli to, montaż, instalacja wszystkiego, poprawek, sterowników najnowszych i tak dalej, wiadomo. O C dokąd się da, ustawienie O C na jakiś mniejszy pułap, bo w zależności od tego, jak użytkownik jest zaawansowany. Testy, oczywiście, potem oczywiście ustawiam na taki pułap po testach dla użytkownika, żeby był jeszcze mógł odkryć później potencjał swojego komputera. Nie, po prostu wydusza do maksa, dam takiego, pogra, przyzwyczai się przez pierwsze dwa tygodnie. Ty podkręciłbyś go dalej. Nie da się, jest na maksa. Uuu, więc dlatego i tak ma szybszego kompa niż miał wcześniej, więc zawsze obniżam e, trochę parametry podkręcania, żeby sobie pograł na mniejszych. I tak będą dużo wyższe niż, niż stok procka. Mm. Pakuję kompa potem, czyli logistyka, czyli wysyłam. Ten komputerek w takiej usłudze u mnie kosztuje siedem zero siedem siedem cztery siedem. Tak to wyglądało. Dodatkowo oczywiście jak chcesz sobie jakieś Windowsy, czy możesz, chcesz, chcesz mieć Chrome O S-a, Linuxa jakiegoś, to do tego dodatkowo jest cena do zestawu Windowsa, nie Office'a, Windowsa osiem jeden sześćdziesiąt cztery bity oczywiście. Jak więcej pamięci, to potrzeba sześćdziesięcioczterobitowej wersji systemu. Polska wersja jeden pack D V D. trzysta osiemdziesiąt złotych dodatkowo do tego. Także tak wygląda zestawik. Nazwałem go jak? Arctic Winter Soldier w tym miesiącu. To pierwszy z kilku. Przyspieszę prawdopodobnie w tym miesiącu te zestawy, bo, bo są święta, więc kilka dni później nas nie będzie online. Przynajmniej przez chwilę. Szybka kolacja i znowu trrr, <laughs> grzejemy. <laughs> Trochę więcej wolnego czasu będzie, więc może sobie pogramy w coś. I co jeszcze? Kończymy powoli Borderlandsa jeden z lekkimi bólami, bo byłem chory. Nadal jeszcze jestem, jak słychać głos Wadera. <laughs> I będziemy wkrótce grzać z borderem dwójką. Tak, kilka ogłoszeń takich parafialnych. A później zobaczymy, co będzie. Mam jedną niespodziankę, przygotowuję dla Was. Takie, myślę, zamknięcie roku będzie bardzo fajne. I co? I zostało nam jeszcze dzisiaj, jutro do P G N-u. Kto chce się podłączyć, zapraszam. I myślę, że to by było na tyle. Także dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się zestaw podobał. Konstruktywne komentarze proszę tu. Podyskutować zapraszam. Zawsze jestem chętny. Bzdurne i z dupy komentarze będą wylatywały. Będziesz dostawał ostrzeżenie. <laughs> Ostatnie, nie jedno. Nie drugie. Ostatnie. Jeśli jeszcze raz wyskoczysz z czymś takim, to nie będę cię ostrzegał, tylko cię zablokuję. I tyle. Eee, także tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam do P G N-u. Subuj, donuj, dołączaj, wspieraj i promuj. Dzięki wszystkim promotorom i subskrybentom i donatorom. Za kilka dni będziemy ogłaszać konkursik. To by było na tyle, bo już znowu się rozgadałem. Dzięki, cześć, Szakal out.